Hejo, witajcie w kolejnym odcinku Remember Me i, i to jest platforma monitoringu. Dobra, muszę wyczyścić. Tu się nic nie działo. Tu się nic nie zaszło. Dobra. A to było opuść czy wyczyść? Z. Mam Z wzmocniony wzrok, a nic mi to nie daje. Dobra, wiem, że muszę iść tędy, na pewno na górę. Później tu, tak się domyśliłam.
Okay, up it is.
Aktywuj. No i jak ja tu mam ten teraz? O matko, nie, tylko nie to. Gdzie ja mam dojść w ogóle? Hmm. Dobra, tu na samym dole. Nie wiem, no spróbujmy, może jakoś tak mi się uda wejść. Oj. Potłukłam się troszeczkę. Dobra, da się tu jakoś ten? Nie da się. Cholercia, no. Nie cierpię takich logicznych łamigłówek, powiem wam. Okej, dobra, poszło do góry. Teraz z tą jest coś nie tak. Dobra, czyli tą będziemy musieli pozmieniać.
O, na przykład tak. Potem tamtą. O, to tak może teraz się udać w sumie. To nie, chyba nie była taka trudna aż zagadka. Najwyżej jeszcze, jeszcze raz ten i... Oj. To nie tak. Jeszcze raz muszę wejść i... No dobra. Biegniemy w drugą stronę w takim razie. Bo tam doszłam. Bo tamta na samej górze mnie nie zawiodła. O, tak, no tak będzie chyba dobra. Okej. Powinnam tak dojść. Natomiast czy dojdę, to jest, to jest jedna wielka niewiadoma. No, dałam radę. Jezu, jestem z siebie dumna, że nie zajęło mi to trzech godzin, naprawdę. Dobra.
Careful, Merlin. Nice and easy does it.
Okej. Idź do góry. No dobra, udało się. Te wspinaczki są bardzo pasjonujące, powiem wam. Naprawdę sympatycznie się tu łazi po tych wszystkich. osiemset czterdzieści trzy stopnie Celsjusza, serio. Aż tyle? No pożar może tyle mieć w sumie. Dobra, gdzieś mam znaleźć coś takiego. Szczerze mówiąc, niby to tu jest, ale ja nie wiem, po co tu jest. Skoro ja tych miejsc nigdzie nie mogę nigdy znaleźć. I co to się aktywowało? A, tu mi się otworzy, ot, o, otworzyło. Dobra. To znaczy, że tędy trzeba iść.
Home again. Rack 'em up, Tommy.
A, jesteśmy w Leaking Brain. Na pewno będzie jakaś śmieszna walka z kimś.
Nie, no błagam. A ja bym chciała się wspomnieniami pobawić znowu i co? Bo tu ostatnio przecież się nimi bawiłam.
Go on! Get! That's it! Off with your tails between your legs!
Sensen Dedos.
Too many of them.
I have a very strict door policy! Determined bastards, huh?
A, bo przez przypadek wcisnęłam kółko tych, tych espresenów. Dobrze, że one nie znikają chociaż. Dobra, okej. Się okaże, że on jest teraz tym złym i brzydkim, jego też musimy zabić. I że to wcale nie on, tylko jakiś oszust.
From the water we revealed the old subway. Those lizard brain screw-ups bugged out through there.
They've invaded the whole neighborhood.
You want to find Johnny, you're gonna have to go deep into Lipa territory.
Nie, ja nie chcę z nimi walczyć.
They didn't stay scared for long.
Nie chcę z nimi walczyć. No są okropne. Nie jest takie proste, zatrzymaj ich na chwilę, naprawdę.
What did you say to these guys, Tommy?
No w sumie nie tak źle się z nimi walczy.
Okay, joke over.
Jest ich za dużo. Kiedy na to wpadłaś? Dobra. A no bo tak, ja zabiję jednego, przychodzą trzy inne. To też swoją drogą. Rzadko uda mi się dokończyć kombinację. Prawie w ogóle mi się to nie udaje. Zaraz zrobię dedos i tyle będzie z tego. Dwa, jeden, zero, dobra. No jeszcze raz. Kto mi się tu ośmieli ze mną zadrzeć? No kto?
Bring it on!
Ile ja mam odpierać te ich ataki? Ktoś wie może? Może to będzie ostatni już? Dobra, ostatni, świetnie.
Now then, it's ready. Come here.
Okej. Przygotował mi. Co mi przygotował?
I call it the junk roll. My own recipe. Don't hold back with this one, girl. Spread the love.
Yy, złomowanie uderza bardzo mocno, niszczy strukturę budynków. Okej, spacja.
Close the tunnel!
Czy zamknąć ten cholerny tunel? A, bo on się musi naładować. Okej, to niech się ładuje. Spadajcie mi stąd.
Don't close the tunnel, they just keep on coming.
Dobra, skończył mi się czas. Znaczy, yy, czas mi się kończył, ale mi się udało, więc jest okej. Więcej ich już nie przyjdzie. To jest jedno jest pewne. Prawie kończyłam kombinację. Cholera by to trafiła, wzięła i w ogóle. Dobra. Jak człowiek chce za szybko, to potem z tego kicha wychodzi. Dobra, pięć razy. Jeszcze raz. Już w walce to się robi wszystko dynamicznie. Dobra. Tunel zamknięty, my szczęśliwi, uratowani, uradowani przy okazji.
Is that all you got? That's what I thought! God.
O shit, co się dzieje? Jeszcze więcej ich będzie?
You want to help? You can stick around, help me fix up my place.
No can do. Bigger fish to fry. Fish like Johnny Green Tea.
Uh, how's a boy to compete with a wet tunnel leading into leaper-infested darkness, huh? Have a heart.
Jezu, ja tam nie chcę wchodzić. Czy ja muszę...
Sorry about your bar, Tommy.
Yeah. You be careful, Healing. There's a storm brewing, sweetheart. You don't let it swallow you up.
Ja się wzruszyłam. Naprawdę się wzruszyłam. A to są lipery, to są te takie, co znikają w ciemnościach? Mogę się uleczyć? Nie muszę. O, ciemno jest, dobra.
Okej. Mam znaleźć Johnny'ego Greenteetha. Jakie szczurki piękne. Fuck. Zaraz mnie walka czeka z tymi cholerstwami. Jak ja ich nie cierpię. Jeszcze tu jest tak ciemno. Dobra, musiałam się skupić na walce przez chwilę. Dobra. Czy jakieś skażenie biologiczne? To znaczy, że ja mogę ich tam wrzucić i oni sobie bezkarnie mogą... Znaczy, mogą się tam po prostu zwyczajnie w świecie utopić. Mam nadzieję przynajmniej taką. I że to nie ja się będę tam topiła, tylko... Dobra, mam nowy kluczyk dostępny. Dobra, pójdę do tej pracowni kombinacji. W końcu coś sobie wykombinuję tutaj do tego. Nie, to niech to będzie tutaj, a to o. To i odblokuję sobie tu Enter, zatwierdź. Pyk. Mam jeszcze jeden kluczyk, cudownie. Dobra. Ale nic też nie mogę odblokować już, nie? Nie wszystko się tu nadaje, jak widać. Dobra, to ja sobie pójdę już dalej. Mam tylko nadzieję, że to będzie dobry pomysł.
No okej, bo skażenie. Fuck, utopiłam się w tym? Serio? Dobra, nieważne. No bo to jest ciemno, ja nic nie widziałam po prostu. A, tam miałam zeskoczyć, okej. Dobra. Same skażenia biologiczne. Ja nie wiem, w tych ściekach takie rzeczy mieszkają, że to w ogóle nie powinno się mnie tam wpuszczać. A, a tu oczywiście mnie wpuścili, wzięli. O Jezus, apteczka była, czy apteczka była? Dobra, jestem na szczęście naładowana. Przerażające są te, te lokacje. I że tak niby ma wyglądać nasz...
Damn it, Nilin. Like a bug in a jar.
Only a shot. Just a tiny sting.
I za mną się zamykają wszystkie drzwi.
The results of the test are encouraging, Professor.
Co ja mam robić?
The secret in the secret in the secret in the secret in the secret.
Tam ktoś jest. Tylko jak ja mam się tam dostać?
There's nothing to fear. Only a shot. Just a tiny sting.
Hmm.
The diagnostic is correct. Correct! The secret in the secret in the secret in the secret in the secret. The results of the test are encouraging, Professor.
Dobra, może walnę kopniaka w tym drzwiom.
There's nothing to fear.
To nic nie daje.
The diagnostic is correct. Correct!
Hmm. No i co? Jest tu coś może
The results of the test are encouraging.
konstruktywnego? No bo podejrzewam, że on tak sobie będzie powtarzał wszystkie te swoje teksty.
The diagnostic is correct. Correct! The secret in the secret in the secret in the secret in the secret.
Tak bokiem by przeszła, nie? Ale po co?
The results of the test are encouraging, Professor.
Ja mam po prostu teraz jakiś... Jakiś taki dziwny...
There's nothing to fear.
Ja nie wiem, co zrobić. Poważnie, jakieś tram pam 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 i w ogóle on będzie powtarzał te swoje teksty głupie non stop. A ja co? Ja mam stąd jakieś wyjście na przykład? Nie no, wyjść stąd ewidentnie nie mogę.
The secret and the secret and the secret and the secret and the secret.
A już się wydawało takie proste.
The results of the test are encouraging, Professor. The secret and the secret and the secret and the secret.
Jak to otworzyć?
The diagnostic is correct. Correct!
Ej, powaga, nie mam pojęcia.
There's nothing to fear.
Nie ma się czego bać, to niech te drzwi się otworzą w końcu.
The results of the test are encouraging, Professor. Only a shot.
Idziesz tam?
Just a tiny sting.
Wiecie, że po prostu nie mam pojęcia, co ja mam z tym zrobić.
The results of the test are encouraging, Professor.
Results of the test are encouraging, professor. Super. Dobra, co tu jest?
The secret and the secret and the secret and the secret.
S, s, znaki zapytania, tram, bram, tram, pain.
The results of the test are encouraging, Professor.
A, tram, tra, train, brain, train, pain.
The secret and the secret and the secret.
Aha, spoko. Ja myślę, że to jakieś ram, pam, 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 ale się okazało, że to jakieś przesłanie jest w tym tekście na podłodze.
There's nothing to fear.
Nie mam pojęcia, wiecie? I to będzie chyba krótszy odcinek, bo nie, nie mam pojęcia.
Diagnostic is correct. Correct!
Jak przejdę dalej, to, to się spotkamy.
The results of the test are encouraging.
Także trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!